Siema widzowie, kolejny oponent i zagramy obronę sycylijską. Zobaczymy, jakim systemem tutaj przeciwnik spróbuje odpowiedzieć. Ok, będziemy mieli Ałapina. Zagram system. Dobra, to będzie zamknięty Ałapin i my tutaj zagramy goniec D7 z ideą zagrania A6 i wymiany pary gońców. Ten goniec jest kiepski, jest zamknięty, a my sobie otworzymy tę pozycję. Wymianka i propozycja wymiany. Jeżeli przeciwnik wymieni, po pierwsze otwiera się linia A, po drugie skoczek będzie bardzo fajny. Myślę, że mogę wrzucić skoczka na C6, wymiana nigdzie nam nie ucieka. Jeżeli przeciwnik się na tę wymianę zdecyduje, to pozycja jest jak najbardziej ok. Wieża. Jak teraz powinienem się rozwijać? Do końca nie wiem, ale to nic nie szkodzi. Zacznę od hetmana może. Hetman B6, większy nacisk na tego pionka. Oczywiście w tej chwili pionek jest broniony dwukrotnie, więc nie jestem w stanie go zdobyć, ale jest to budowa większego nacisku. Rywal rozwija swoją kolejną figurę. Będę w stanie go wyrzucić stąd w odpowiednim momencie. Na razie chyba nie ma takiej opcji, bo rywal zagrywa skoczkiem na A4 i jak go zaatakuje dodatkowo hetmanem, to... A, nie może wejść na C5, bo po prostu jeżeli przeciwnik wejdzie na C5, to zwyczajnie w świecie będę mógł go zbić i będę miał pionka przewagi. Tylko nie chcę go tutaj atakować, bo przeniesie skoczka na E2, a całkiem możliwe, że taka sytuacja nie będzie mu przeszkadzała. Przeciwnik w ten sposób dodatkowo obroni swojego pionka. Zamiast tego rozwinę najpierw skoczka przez E7 z ideą wrzucenia go na F5 i dociśnięcia pionka centralnego, więc przeciwnik będzie musiał albo sam wykonać ruch skoczek E2, albo będzie musiał zagrać goniec E3. Rozwój hetmana w celu zaatakowania mojego pionka, ok. Czy mogę pozwolić przeciwnikowi to zbić? Wątpię. Mogę za to iść do przodu, następuje atak. Nie może nastąpić atak, bo zbijam wieżą, więc zagram tędy. Skoczek B5 jest możliwe. I ten skoczek na B5 będzie stał całkiem ok. Z groźbą wejścia skoczkiem na D6. Ja będę mógł wejść skoczkiem na F5 w takim wypadku. Tylko czy mi to cokolwiek daje? Dociskam niby tego pionka, a goniec otrzymuje wolną diagonalę, ale Ale niestety tego skoczka będzie można atakować i jeżeli tylko wrócę, to dostanę szacha i nie mam roszady, więc skoczek będzie musiał stanąć na H6, a na H6 nie będzie stał dobrze, dodatkowo przeciwnik może pozbyć się gońca i to zbić. Otwiera mi linię, ale trudno ocenić, czy to rzeczywiście będzie dla mnie jakieś mega korzystne, więc no mogę jeszcze się pobronić pasywnie i zagrać B4 w następnym ruchu. Pytanie brzmi, co po A5? A4, przepraszam, A4, A4, bicie, skoczek bije. Dobra, ale o czym ja myślę? Ten pionek jest zagrożony i trzeba jakoś zareagować, więc albo pionek do przodu, albo pionek do przodu. Dobra, ten pionek do przodu nie jest zły, bo jak przeciwnik zagra tędy, to mogę skoczkiem zagrać na G6 lub F5. Może nie na F5, bo przeciwnik gra właśnie posunięcie G4, bicie nie jest możliwe, bo ostatecznie tracę figurę, ale mogę zagrać na G6, więc będę kontrolował te diagonale na luziku, wszystko będzie ok. A wieża A5 nigdzie mi nie ucieka, będę mógł zagrać za chwilę. No i przeciwnik wycofał się w sposób bardziej pasywny. I teraz skoczek F5 już może mieć sens, bo jeżeli przeciwnik zagra G4, to zachęcam go do odsłonięcia pozycji króla, więc zagram, tak? Jeżeli przeciwnik zagra G4, to jest całkiem spoko. Cofnę skoczka i w przyszłości wrzucę go pewnie na G6. Jak przeciwnik jeszcze do tego zagra H4, to skontruję w H5. Może nawet od razu mógłbym zagrać H5, żeby tę pozycję troszeczkę otworzyć. Jeżeli przeciwnik zagra G5, to skoczek znowu ma bardzo dobre placówki. Zróbmy tak. A jeżeli oponent mnie zbije, to biorę wieżą i ta wieża będzie bardzo aktywna na tym polu. Trochę zagrałem to posunięcie, zanim spojrzałem na to, jaka była intencja przeciwnika. Nie powinienem tak robić, ale tutaj nie wygląda na to, żeby jakieś konsekwencje były duże, mogły być. Otworzymy sobie linię H, chociaż może znowu trochę za szybko. Może trochę za szybko, bo przeciwnik ma król G2 i wieże wkroczą na linię H. Natomiast król przeciwnika jest dosyć mocno, jest całkiem mocno odsłonięty i myślę, że jeżeli ktoś tutaj będzie miał interesujący atak, to będę to raczej ja. Zagram goniec E7, jestem gotów do ewentualnej długiej roszady, ale Okej, ten skoczek bardziej, aha, do ataku na tego pionka by chciał pewnie pójść. W porządku. W porządku, co zrobić? Może tak, szach, bicie, bicie gońcem. Jak skoczek tu wejdzie, to G6 i jak skoczek G7, to król F8 i ten skoczek nie ma gdzie uciec, więc przeciwnik z tym skoczkiem musi uważać. I chcemy ruszyć się skoczkiem, żeby zwolnić pole dla pionka. W tej konfiguracji jeszcze wieża może stanąć, ale ja wtedy mogę zagrać na przykład król D7 i będę miał króla w centrum, ale trudno jest się, mam wrażenie, że trudno jest się dobrać do pozycji mojego króla. A wieże już będą na siebie patrzeć, będą się bronić, natomiast wieża A będzie cały czas patrzyła na pionka A2, co by nie miało miejsca, gdybym zrobił długą roszadę. Więc spróbujemy takiego planu. Czy jest to plan jakiś super, jakiś rzeczywiście bardzo dobry, to nie jestem pewien. W każdym razie, jeżeli teraz nastąpi... Wow, znowu cofnięcie tego skoczka, czyli znowu przeciwnik wybiera trochę inny sposób gry niż bym się spodziewał. Aha, bo trzeba tego pionka bronić. No tak, rywal tutaj nie ma takiego łatwego zadania. Myślę o w sumie wycofaniu hetmana i ataku tędy, ale najpierw przesuniemy króla, żeby druga wieża wkroczyła do gry. I poświęcenia na F2 to będzie bardzo ciekawa idea w tej partii. Myślę, że to może działać. Kurczę, ale miałem dobry ruch. Zaraz to wykorzystamy być może. Skoczek bije. Skoczek bije E5. Nadal możemy zagrać skoczek bije E5. Dobra, skoczek bije E5. Jest atak na hetmana i nie można zbić, bo hetman na F2. Więc teraz przeciwnik musi przesunąć swojego hetmana. No niestety teraz już jest atak na pionka, ale to nie szkodzi. Skoczek może się zawsze wrócić. Zresztą ten skoczek może tutaj stać, dopóki hetman jest na tej diagonali. Dobra, tutaj fajne motywy wchodzą. No i przegapiłem to w poprzednim ruchu. No ale teraz już przeciwnik musi mocno się postarać. Pionek przewagi po mojej stronie. Mogę też skoczkiem wejść na aktywne pole. Atak na mojego skoczka. Okej. Okej, jest atak na mojego skoczka. Mogę zaatakować tędy. Hetman musi wrócić tak, żeby bronić w dalszym ciągu gońca. Po wymianie... No i jest końcówka z pionkiem przewagi, ale to się wydaje mało w tej sytuacji. Jak zagram tu, on wejdzie tędy, skoczek na F6. No jest lepsza, ale Ale otwierają się linie. No może to w sumie dla mnie korzystne, bo to jego król jest w większym zagrożeniu. Chociaż tego pionka mi zdobędzie. Tu, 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 no to mnie zbije, zasłonię się gońcem, ale ta wieża zaraz będzie wkraczać do gry. To lecimy bezpieczniejszym sposobem, spróbujemy to zagrać. Dobra, jest atak. Zbijemy. Rywal bije. I tę pozycję zapchamy, bo nie chcę mu otwierać linii, żeby mi tutaj wkraczał do ataku jakiegoś. Tak, wchodzi ta wieża. Możemy wieżami wejść na linię C, ale najpierw zagram tędy, żeby jeszcze... Może bez sensu, osłabiłem punkt E6. Trochę za szybko znowu. Hetman D6 mi się podoba, z takim pomysłem, żeby znowu poświęcać gońca i wkraczać wieżą do gry. Rywal wrzuca wieżę, atak na pionka. To ustawmy wieżę na linii C. No skomplikuje się niepotrzebnie ta pozycja. Jest pionek przewagi, ale przeciwnik też ma dosyć dużą aktywność. Okej. Zagram na związanie i uprościmy teraz pozycję na naszą korzyść dla odmiany. Teraz będzie trochę lepiej, bo wieża już złapała oddech, goniec zaczął działać. Nie można tego punktu zbić żadną z figur, bo tutaj już dużo ataków bardzo ciekawych wchodzi. Hetman D6 teraz jest dużo większą groźbą, jak skoczek się odsunie, to będzie duży problem po stronie przeciwnika. I hetman D6 wchodzi. Wchodzi hetman D6 i jeszcze grożę w tej chwili zagraniem wieżą na C2. Mogę też zbić. Jak wieża zbije, to zagram tędy. Jak nawet przeciwnik mnie zbije, to hetman wchodzi do ataku. Chociaż najpierw ta wieża byłaby wskazana. Dobra, jest atak. Jest atak na moją pozycję. Teraz już bicie wchodzi w grę, ale wymienimy sobie tędy. Jeżeli zbije hetman, to w ogóle jest super, bo się po prostu wymieniamy, zdobywamy tego pionka i prawdopodobnie wygrywamy partię. Ten pionek spadnie prawdopodobnie. Zaatakuję tędy, on mi zbije pionka.
No dobra, muszę to zbić. I mam pionka przewagi, ale nie będzie to takie banalnie łatwe. Chociaż może te pionki mi tutaj pomogą. Teraz to są dwa połączone pionki, to przeciwnik będzie miał trochę większy problem. Jeszcze trochę zapchamy tę pozycję, podprowadzimy wszystkie pionki do przodu. Teraz wieżę mogę ustawić na C4, gdybym był szachowany, więc podchodzę królem. Zasłaniam się wieżą. Daję szacha. On może tędy, ale ja wtedy wchodzę wieżą na C3 i zdobywam pionka albo wyrabiam wolnego pionka, który da mi zwycięstwo. Zbiję, jeżeli zostanę zbity, to zdobywam kolejnego pionka. Jeszcze dam szacha najpierw, ale nie, dobra, ten szach był bez sensu, ale mam dwa pionki, które powinny mi dać spokojne zwycięstwo. Dobra, tego pionka powinienem bez problemu złapać. Oho, a teraz chyba odwaliłem. To będzie remis? Tak, to chyba będzie remis teraz. Niekoniecznie. Nie no, będzie. Kurczę, wypuściłem tę partię. Jezu, jak to ugrać? Nie ma szans już. Król za blisko podszedł. Tak, zdecydowanie za blisko wpuściłem tego króla. Teraz jeszcze, żebym nie przekombinował i nie przegrał tego. Ale przeciwnik bardzo pasywnie podszedł figurami na szczęście. To troszeczkę daje mi, zwiększa moje szanse. No właśnie, tutaj nic nie jestem w stanie już uzyskać. A tutaj chciałem zagrać, ale to bez znaczenia. No dobra, bierzemy remis. Szkoda, szkoda, wypuściłem na własne życzenie. Zróbmy analizę. No i rzeczywiście pozycja była przez większość czasu wygrana, ale końcówkę skiepściłem. No to zobaczmy, jak to poszło. Czy debiut został zagrany prawidłowo? Wydaje mi się, że tak. Tutaj nastąpiła wymiana i propozycja wymiany gońców. Pozbywam się tego słabego białopolowego gońca.
I uzyskuję całkiem przyjemną pozycję. Normalne szachy tutaj sobie gramy. Przyjemnie się te pozycje grało, muszę powiedzieć. Wieżą według silnika trzeba było zagrać. Wow, i oddawać tutaj ten materiał? A, nie. Chwila. Co? Jest jakaś czarna magia. O co chodzi? O Jezu, ale taktyka. Jakby zbił to co? A, nie może tego zbić. Ślepy jestem. Dobra, ja zagrałem po ludzku skoczkiem, zbiłem gońcem. Skoczek się wycofał i to jest ten moment, kiedy przegapiłem, że mogę zbić pionka. Byłoby dużo lepiej, gdybym go zbił od razu. Ale rywal też to przegapił, teraz wchodzi poświęcenie skoczka. To trzeba było pewnie bić materiał, ale trochę się obawiałem, co się stanie po takim wariancie. Ach, po prostu F5. Taki prosty ruch, szkoda, szkoda, że to mi kompletnie nie przyszło do głowy. Teraz już bym miał 3 pionki przewagi za chwilę i prostą wygraną, ale no nie przyszło mi do głowy, że mogę zagrać taki prosty ruch jak pionek F5 i wszystko by się w pozycji trzymało. Zapchanie tego według silnika nie było dobre. Ten ruch był jeszcze gorszy, to rzeczywiście mogę się zgodzić, że to nie był dobry pomysł, ale tutaj przeciwnik dał mi naprawdę fajne szanse na atak. Te szanse wykorzystałem, chociaż nie grałem kompletnie precyzyjnie. Tak, i tutaj atakowałem pionka, którego i tak nie mogłem zdobyć i to była słaba decyzja. To była słaba decyzja, chociaż przeciwnik też tę końcówkę pograł średniawo. Podejrzewam, że ten ruch pionkiem był nie najlepszy. Właśnie pozwoliłem przeciwnikowi złapać jakąś kontrę i mimo że... No właśnie, znowu mogłem to zbić i zachowywałbym dodatkowego pionka przewagi. Zamiast tego pozwoliłem mu podejść. I tutaj wypuściłem już tę pozycję kompletnie. Tak, tę końcówkę trzeba było grać inaczej. Tutaj jeszcze było ok. A, przecież mogłem iść pionkiem do przodu. On idzie, ja idę, on idzie. I ja się po prostu cofam. A, nie, dobra, nie mogę się po prostu cofnąć, rzeczywiście. Nie mogę się, czyli tak daleko nie mogę pójść.
No dobra, ale jak go powstrzymam wcześniej? Nie, ale to też powinna być wygrana. Kurczę. I co, pionkiem pójdzie? Ja to biorę. Wydaje mi się, że zbicie tego musi być dobre. On to bije. I teraz jestem już królem bardzo blisko, a jego król jest kompletnie odcięty, więc tutaj wszystkie ruchy powinny wygrywać partię. Tak, no tutaj już bez problemu dojdę do linii przemiany. Hop, hop. Albo pionek by też był dobry. Tutaj. Jeśli będzie mnie szachował, to nie ma żadnego znaczenia, bo po prostu podejdę sobie tędy, tędy i w każdych okolicznościach dorobię figurę. I teraz będę szedł sobie zygzakiem aż do jego wieży, dorobię hetmana i wygram. Proste, jak się ma więcej czasu albo się troszeczkę pomyśli. Niestety tutaj szansę wypuściłem. Będzie nauczka na przyszłość. Trochę w tych końcówkach wieżowych czasami przeceniam możliwości wrogiego króla i boję się, że będzie miał za dużo temp, a tak naprawdę to zremisowanie takiej końcówki ze strony oponenta nie jest łatwe. No, podjąłem tam błędną decyzję, niestety kosztowało mnie to pół punktu, ale jest ok. Jutro lecimy z następną partią. Jak Wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania, wspierania i zapisywania się na moje lekcje. Jutro zagramy jeszcze jedną grę. Dzięki i do zobaczenia.